Zastanawialiście się kiedyś, czy Wielka Polska byłaby w stanie obronić się przed trzecią Rzeszą i Związkiem Radzieckim w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku? Otóż to dzisiaj się tego przekonamy, moi drodzy, w grze Age of History dwa. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczki w górę i subskrypcji oraz oglądać do końca. Oraz jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów tego typu, to napiszcie w komentarzach Polska górą. A teraz lecimy. No nie ukrywam, e, może być ciężko, <laughs> oczywiście. Zwiększę sobie od razu jakiś tutaj budżet ładnie. Mm, dobra, no chcę w miarę inwestycji sobie podboostować i na pewno badanka, badanka mi się bardzo przydadzą. Więc ja od razu pójdę tak z dziesięć w badania. O, wpływy z produkcji też na pewno z tyle, wpływy z podatków z dziesięć i reszta też pójdę w przyrost populacji. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie mam pakt o nieagresji w miarę z wszystkimi, także mogę jeszcze spróbować poprawić relacje tej z naszymi przeciwnikami. Jeśli o to chodzi, no tak, o dziwo z Czechosłowacją mam dobre relacje, no z Litwą nawet nie najgorsze. Ty, dobra, nie mam co narzekać, tak szczerze mówiąc. Widzę, że tej z Franką się nawet nie lubimy. No okej, okej, jak tam sobie chcecie. E, tak szczerze mówiąc się zastanawiam, czy się nie flipnąć na faszyzm od razu. Bo ja obecnie jestem czym? Ja jestem obecnie demokracją, a to nie jest jakieś mega dobre. Mogę na faszyzm? Mogę na faszyzm. Okej, no to od razu lecę na faszyzm. E, bo faszyzm ogólnie ma dużo lepsze bonusy i dlatego wolę faszyzm właśnie. Jeszcze mogę dużo większe podatki <laughs> nakładać dzięki temu. No zobaczcie, faszyzm tak naprawdę daje same bonusy. Jeszcze minus utrzymanie wojska, dodatkowy bonus obronny to jest naprawdę mocne, nie? No właśnie, zobaczcie, na przykład taka demokracja przecież to jest okropne. Niby większy bonus obronny, ale co to jest? jeden procent, nie? A zobaczcie, faszyzm, wpływy z podatków, z produkcji, człowieku. Tak się tej wzbogacimy za chwilę, że będziemy niepokonani, nie? I ja teraz od razu już lecę w utrzymanie wojska i miażdżymy ich, nie? I inwestuję w Warszawę, bo Warszawę tej w miarę nam się uda utrzymać. Chciałbym zrobić tutaj taki właśnie centralny okręg po, e, produkcyjny. Natomiast muszę oszczędzać kaskę, żeby wiecie, w razie czego być gotowym na jakąś tutaj bitwę potężną. Więc tak, gdzie ja mam największą ekonomię? No najprawdopodobniej w tym zachodzie. Okej, w Krakowie jeszcze i w Lwowie mamy największy, no i w Wilnie, no tak, ale głównie tutaj na zachodzie właśnie. Chociaż zachód to tak szczerze mówiąc wolę się trzymać z daleka od zachodu, bo wiecie, w razie czego zachód będzie upadać jako pierwszy, no nie? Także dobra, ja na razie zamierzam raczej się troszeczkę po, e, poszerzyć moje granice, niż się jakoś rozwijać, więc tak, na razie zbuduję tylko to, co muszę zbudować i lecimy od razu atakować, nie? Dobra, a teraz już chyba mi się skończył pakt o nieagresji z nimi, no właśnie, mm, więc ja od razu spróbuję z nimi kolejne podpisać, żeby wiecie, żeby mnie nie zaatakowali jakoś z zaskoczenia. Okej, obaj podpisali. A ja mogę jeszcze poprawić relacje, żeby na pewno nikt mnie tutaj z nich wojny nie wypowiedział, bo na, szczególnie ze Związkiem Radzieckim to będzie bardzo długa walka i nie mam pojęcia, czy uda mi się to jakkolwiek wygrać, nie? Dobra, ja teraz szkolę jednostki i wbijam na Litwę. Zobaczymy, jak to się uda rozegrać. O, i dobra, ej, na, nawet mogę całkiem dużo jednostek tutaj rekrutować z tego, co widzicie, więc jest dobrze. Okej, i teraz zanim, zanim to, to jeszcze tylko wyślę ultimatum do naszego kochanego Gdańska. Czyli tak, ja chcę tych prowincji, o, albo zaatakujecie dwadzieścia pięć tysięcy czopa. I w sumie też mogę takie ultimatum wysłać, no nie? Może uda się to jakoś bez walki rozegrać. Okej, oni odmówili, więc muszę wbić na nich niestety. No nie chciałem tego, ale że tak się wyrażę, sami mnie sprowokowali. Nie mam wyjścia. No ale dobra, to jak widzicie będzie bardzo szybka walka. Zajmuję wszystko, od razu lecimy, a my wchodzimy dalej, zajmujemy terytoria i wszyscy jesteśmy zadowoleni. Wbijam dalej na Łotwę teraz. No i myk, myk, wbijamy, szybki, szybka ofensywa, zajmujemy cały kraj. No i to się nazywa życie, jak w Madrycie, nie?
Nie, tylko czekaj, bo oni tutaj całkiem niezłe ataki na mnie przypuszczają. Dobra, to już raczej właśnie, wszystkie jednostki już zużyli na to. I dobra, łatwa również załatwiona. Ja poproszę o wszystkie terenki w tym momencie, dziękuję bardzo. O, jestem na wojnie z Daniem, ale Danię myślę mogę tutaj pominąć. Jak to wygląda tutaj? Oni są niby tam, no, tam na wojnie z Turcją, ale nic to nie zmienia. No ja teraz próbuję pakt o nieagresji podpisywać. Dobra, daję podpisali, więc ja jestem zadowolony z tego. Teraz tak, e, zasymiluję trochę terenków. O, Estonia teraz jeszcze we mnie wbija. Ty, no, no perfekcyjnie. Mordę, jak Estonia we mnie wbija, to ja naprawdę nie narzekam, nie? Dajcie mi możliwość podbicia się, no przecież to jest marzenie po prostu. Zawsze chciałem podbić Estonię. To było marzenie Polaków od zarania dziejów, żeby odbudować wielkie polskie inflanty. Kim żebym był, żeby nie skorzystać z okazji do zwiększenia wpływów Rzeczpospolitej. Ja się naprawdę boję tego, jak ja zamierzam wygrać z <laughs> Niemcami i z Rosją. Jak ja jestem obecnie czternastym krajem, no kompletnie mnie zasypią pod względem ekonomii. Są dwa razy mocniejsi ode mnie. No zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie, bo ja jak na razie się obawiam, nie? Chociaż no teoretycznie rzecz biorąc już coś tutaj zająłem tereny, także nie ma też jakiejś masakry ostatecznie. Chociaż dobra, odepchnąłem ich, teraz mogę z nimi jakiś pokój ogarnąć. No nie mają pokoju, czyli muszę w takim razie zebrać po prostu jednostki i wbić na nich faktycznie. Dobra, to wy w takim razie nie idźcie tu na południe, tylko zbierajcie się panowie do Kłajpedy wszyscy. O, ja mogę tutaj powolutku jakieś terenki asymilować mimo wszystko. Dużo pieniążków nie mam, ale zobaczcie, te dziewięć tysięcy jednostek się uzbierało. No i zobaczmy. O Boże, co oni tam uzbierali? Dobra, czekaj, to ja teraz muszę troszeczkę zmniejszyć wydatki, mimo wszystko. A, troszeczkę utrzymanie wojska zmniejszyć. O Boże, co ja zrobiłem? No i dobra, pięć tysięcy jestem na plusie obecnie. A, ci tu już coś płyną, no i proszę bardzo, na Rygę będą wchodzić, nie? Gałganki jedne. Masakra z nimi, nie? Czekajcie, ale ja teraz będę rekrutować z poboru właśnie, nie mam już punktów ruchu. Ty dobra, może tysiąc trzysta sobie poradzić, znaczy, no właśnie, poradziło sobie, ale e, teraz już chyba nam będzie wystarczyć ludzi, żeby po prostu ich pokonać, nie? Dobra, i wszyscy panowie chodźcie do Rygi. Ja muszę zasymilować teraz te tereny, nie? Okej, ani Szwecja też nie chce ze mną pokoju, no masakra. Nie wiem, no ja tu coś mogę rekrutować ostatecznie, także już bez masakry jest. E, no i teraz muszę pozbierać armię. E, ta Szwecja cały czas we mnie próbuje wbić. Na szczęście, no nie, ma, nie mają tak naprawdę żadnego połączenia lądowego ze mną, e, więc raczej tej dużej masakry nie będzie. No nie będzie potopu szwedzkiego, całe szczęście. Okej, tego się szczerze mówiąc nie spodziewałem. E, trzecia Rzesza została pokonana, okej. No to, e, no to szybko poszło, nie? I, i jeszcze Włochy zjedli, co za gałgany. <laughs> Tak wygląda ta gra, nie? No to kurde fajnie, ja nie zauważyłem, że tej osiem tysięcy jednostek teraz do mnie wchodzi. A może jakiś dzień dobry? E, mam nadzieję, że prędzej czy później ta trzecia Rzesza się odbije, będzie naprawdę kiepsko, jak tej Wielka Brytania się, się stworzy taka potężna. Jeszcze zaraz mi wojny wypowie, nie? Nie, no ja już tutaj muszę zebrać tak naprawdę drużynę pierścienia i wchodzę w tych Duńczyków, bo wkurzają mnie strasznie. O, tutaj już pierwsza bitwa morska się rozpoczęła. Teraz wbijam na Kopenhagę, no i zajmuję wszystko już, nie? O właśnie, tego się spodziewałem, że Szwedzi tutaj na mnie wejdą. No słuchajcie, potop szwedzki chcieli zrobić, tym razem akurat potop duński, a szwedzki też próbuję zrobić. No jak widać, to trochę nie wychodzi, nie? Ty, dobra, nawet pokój z nimi mamy.
Teraz tak, e, ja chciałbym Danię bardzo proszę zwasalizować, ale jeszcze nie mogę, jeszcze muszę tam wejść na chyba Islandię? Tak, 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 tutaj na Islandię muszę wbić. Tu nie wiem, z cztery tysiące jednostek powinno sobie poradzić bez problemu. Czy teraz mogę was bardzo proszę zwasalizować? No jeszcze nie, ale chyba się to uda, jak teraz zajmę jeszcze Grenlandię. Okej, to już wszystkie, to już na szczęście wszystkie nie, jeszcze mają, jeszcze mają jakieś prowincje niby, ale mogę ich zwasalizować, okej. O, jestem ósmym krajem najpotężniejszym, także nie mam raczej co narzekać za bardzo. I teraz tak naprawdę mogę albo sobie zrobić jakieś imperium w Bałtyku, albo zrobić Międzymorze. I myślę, że Międzymorze jest jej naprawdę niegłupie. E, zobaczcie, potrzebuję takich terenków tak naprawdę tylko. No, czyli wszystko jestem w stanie raczej osiągnąć. O, bo zobaczcie, teraz Trzecia Rzesza się w ogóle odbija. O, ja mogę to wykorzystać i wziąć tereny, które ja chcę bardzo po swojej stronie, że tak się wyrażę. Więc zamierzam wykorzystać oczywiście okazję i zamierzam odebrać to, co moje, no nie? To, co mi się historycznie należy, należy, że tak, że tak się wyrażę. No zobaczymy, co się uda nam tutaj zdziałać. Mam nadzieję, że jakiś w miarę postępy poczynimy, nie? Znaczy wiecie, mamy przewagę tak naprawdę, bo oni jeszcze się muszą odbijać tutaj, także raczej się to uda bez jakiegoś zbędnego rozlewu krwi rozegrać, nie? Wejdę im na Berlin i raczej będzie po grze. Ja w sumie już mogę nawet tak naprawdę spróbować tę wojnę zakończyć, więc tak, wezmę te terenki i to tylko. I to mnie interesuje i ja już jestem zadowolony, nie? Ja tak naprawdę nic więcej nie potrzebuję, a chciwy nie jestem, wręcz przeciwnie. Także myślę, że możecie się zgodzić, misiaczki, po prostu. Po prostu się zgódźcie i naprawdę nie będziemy robić z tego jakiegoś większego problemu, no nie? I ja będę zadowolony, wy będziecie zadowoleni, bo będziecie mogli skupić się na wojnie z aliantami, którzy was zjadają. I wszyscy będziemy żyli długo i szczęśliwie bez jakiejś spiny, ale oczywiście się nie zgadzają ze mną. No okej, skoro się nie zgadzacie, to w takim razie ja was zamierzam przekonać do tego. Naprawdę nie widzę w tym najmniejszego problemu, moi drodzy. Swoją drogą zastanawiam się, jak oni odbili te prowincje, jak oni nie mają połączenia z tym? Czekajcie, oni mają od kogoś niby przejście? W tym momencie, jakby what the hell? Nie no, nie mają od nikogo przejścia, to mnie to zastanawia na, naprawdę. Do tego w ogóle zastanawiam się, co się stało z <laughs> Włochami, bo oni są niby w sojuszu z Włochami, a Włochy nie istnieją w tym momencie, więc ciekawe. Naprawdę ciekawe, no. Dobra, o, tutaj widzę, że już się zaczyna zabawa. Dobra, no to ja też wchodzę. Łożesz, ty, ty, Sowiet we mnie wbija. Ty, panie Słowiet, panie Sowiecki Sojuzu, proszę, proszę się uspokoić. Nie, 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 ja się nie zgadzam na taki obrót spraw. Pytanie, co ja tak naprawdę mogę z tym zrobić teraz, bo ja jestem trochę, <laughs> trochę jestem spłukany. Dobra, no to muszę przekierować armię szybko na wschód. A czy ja się obronię przed Sowietem? Tego nie wiem. Słuchajcie, Sowiet jest ode mnie dużo potężniejszy. No nie wiem, co się da, to wyślę na ten wschód, ale nie wygląda to najlepiej. Teraz ja spróbuję to, spróbuję zakończyć tę wojnę jakoś, o. Takie tereny mnie satysfakcjonują. Mogę zakończyć tę wojnę i zobaczymy, czy się zgodzą, nie? No nie zgodzili się niestety. To niedobrze, bo <laughs> Sowiet też we mnie wchodzi. Ajajaj, i teraz mnie plądrują jeszcze, nie? Dobra, gdzie mogę, to muszę jakąś obronę zorganizować, nie? Najważniejsze jest to, żebym ja teraz te Prusy Wschodnie utrzymał, bo jak oni mi zaraz Prusy Wschodnie odbiją i oddają Niemcowi, to będę smutny, nie? Będę naprawdę smutnym człowiekiem. Ale mnie teraz najbardziej tak naprawdę martwi ten Sowiet, który we mnie wchodzi już na pełnej bombie, nie? Okej, mogę wszystko przesłać na wschód. Eee, Tutaj szybko, proszę, zróbcie jakąkolwiek obronę. Nie mam kompletnie przychodu, za wszystko zrobiłem już jednostki. Tu nie wiem, mogę jakkolwiek rozkazać im się rozstawić, ale nie wiem, czy nie lepiej ich po prostu trzymać faktycznie w... No nie wiem, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, bo to nie wygląda najlepiej, nie? Dobra, mordo, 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 e, szybko, wbijaj na Kłajpedę, wbijaj na Kłajpedę, musimy to obronić. Tu już z Niemcami mamy chyba sto procent, także weź mi daj jakiś pokój byle jaki. Ja potrzebuję te tereny tylko i naprawdę zgódźcie się Niemcy, bo <laughs> nie mam nic innego tu do roboty. Przynajmniej tyle dobrego, że Niemcy już faktycznie zajęci, więc nie muszę się tym przejmować. Dobra, zgodzili się. Już raczej tutaj dużym problemem dla mnie nie będą. O, no i teraz słuchaj, słuchaj, szybko wbijaj tutaj. Szybko broń, broń mojego mainlandu, nie? Broń moich korów. Człowieku, człowieku, co ja mam tu zrobić? Co ja mam tu zrobić? Ty jest rozgarniesz jak cholera. Mają z kimś jeszcze wojnę? Nie, no ze mną tylko mają wojnę. Jest źle, jest bardzo źle. <laughs> Już jakieś ataki rozpoznawcze przeprowadzają na mnie. Nie, muszę wzmocnić tę grupę armii. Ci jeszcze mają trochę czasu, żeby się przygotować. Rozejdźcie się tu trochę, potrzebujemy wsparcia, zdecydowanie. O, no i dobra, jakaś armia jeszcze tu siedzi, nie? Ale za chwilę będą już próbowali moje... No właśnie, teraz tak naprawdę sprawdzają, ile mam jednostek i za chwilę będą wbijać, nie? Dobra, mogę tutaj na jakiś Lwów pójść. No takie tereny są najlepsze pod obronę dla mnie jak na razie. A powoli jakieś mini ofensywki mogę przeprowadzać. Zobaczymy, czy uda mi się dobić do granicy. No zobaczmy, jak to pójdzie. O Boże! No to tyle by było z odbijania się. No to tyle, no to tyle, no to tyle, nie? Ej, co ja mam zrobić teraz autentycznie? Jakby jak oni mają po trzydzieści tysięcy jednostek, to jak ja mam się wybronić przed tym? Nie wiem za bardzo. I oni siedzą tylko i plądrują wszystko. Zobaczcie. No, jak ja mam to obronić? Nie, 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 to jest porażka, człowieku. Przecież oni mnie zjedzą teraz jak cholera. Nie wiem, no mogę spróbować jakiś pokój zrobić, nie wiem, mogę im oddać jakieś Wilno czy coś, ale jak ja mam ich pokonać, to nie wiem. Jakby człowieku, co tu się dzieje? Mogę wam takie tereny oddać? Nie wiem, zgodzą się może? No nie zgodzą się. Ty no jakby... I co ja mam, co ja mam, co ja mam autentycznie zrobić? Jakby ja mogę no cztery tysiące razy na jakiś czas, jeszcze Czechy we mnie wjeżdżają, nie? Nie, no mega, to już jest koniec, nie? Dobra, muszę zrobić starą dobrą taktykę, bo autentycznie nie mogę tu nic zrobić, nie? Czyli tak, oni we mnie wjeżdżają, a zrobimy starą dobrą taktykę, czyli po prostu dam się zająć i nie, nie, nie oddam im żadnych terenów, nie? A, bo autentycznie nic tu nie mogę zrobić. Jakby co, co tu się dzieje, człowieku? Żeby Sowiet miał aż trzydzieści tysięcy jednostek na kratkę. Teraz tak, e, wy nie dostaniecie nic, czyli tak naprawdę standardowa taktyka. Człowieku, co tu się wydarzyło w tej grze, nie? No dobra, standardówka, nie? Macie tutaj właśnie, mamy pokój teraz. Nie wiem, no mogę, mogę próbować coś się tutaj odbić, ale tak szczerze mówiąc nic sobie nie da. Nie, nie, ja nie chcę. Czekajcie, no i spróbuję wziąć teraz wszystkie moje tereny z powrotem. No i zobaczymy, powinni się zgodzić. Nie no, patrzcie, ja tutaj nie mam szans, żeby się obronić jakkolwiek przed nimi, nie? Ja jestem zbyt słaby po prostu na to. I jeszcze wszędzie rebelia, nie? Ty dobra, ale to akurat rebelię to ja muszę ogarnąć to szybko. Dobra, no i teraz standardowo nie chcą mi zająć wszystkie tereny, będzie klikanko po prostu, nie? Klikamy, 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 klikamy. Klika z Kuangsi, nie wiem, czemu mi to weszło na myśl. Dobra, teraz pokażę im, kto tu rządzi, nie? E, tylko tak, może przede wszystkim pakt o nieagresji z Sowietem. Dziękuję. Muszę pamiętać o tych paktach. No i teraz rekrutuję jednostki i zamierzam pokazać im ponownie, kto tu rządzi. dwadzieścia tysięcy jednostek, no raczej ponownie bez problemu właśnie. Dobra, Muszę się zemścić na moich tej, że tak się wyrażę, oprawcach. Myśleli, że są fajni, ale no ta prawda jest zupełnie inna, nie? Bo że tylko mam wyczerpanie wojną siedemdziesiąt procent teraz, nie? O dobra, Rumunia we mnie wchodzi, ale przed Rumunią to się bez problemu akurat obronię. Akurat hajs zbierałem na kogoś, więc możemy i Rumunię zająć. Co jeszcze? I jeszcze raz Dania? Człowieku, przecież przed chwilą ich zwasalizowałem. Boże, chyba, chyba wypuszczę już te Danie, bo to jest naprawdę masakra z nimi. Chłopy będą próbować do skutku, nie? Nie, no jeszcze Związek Radziecki, no jak? No człowieku! Nie, no ja się poddaję w tym momencie, nie? Jakby pakt o nieagresji mieliśmy, oni pakt o nieagresji złamali, nie? O mój Boże, to, nie, to jest, to jest ponad moje siły w tym momencie, nie? No i wchodzą, do dwadzieścia tysięcy jednostek we mnie włazi. No i jak ja mam się przed tym obronić? No słucham. Aha, teraz niby tylko z nimi jestem na wojnie, ale co mi to da tak naprawdę, że ja jestem tylko z nimi na wojnie, jak oni mnie zmiażdżą? Nie, no ja, ja się poddaję, ja muszę znowu zrobić to samo, bo nie jestem w stanie ich pokonać jakkolwiek, nie? Czego nie zrobię, to nie mają po prostu taką siłę, że ja nie jestem w stanie czegokolwiek przeciwko nim zrobić, nie? To nie zrekrutuję jakichś jednostek, co nie próbuje się rozszerzyć, to oni od razu we mnie wchodzą i tak naprawdę co mogę zrobić? Zestrać się mogę max, nie? No, zadowoleni, powalczyliście sobie, dobrze, to teraz zostawcie mnie proszę w spokoju, bo to jest masakra jakaś. Co oni tak, co oni tak się na mnie uwzięli, nie? Dobra, teraz mam tu jakąś armię, więc wchodzę od razu też na Czechosłowację. No, powolutku muszę iść do przodu, na razie strasznie mnie przejechali. Mam ogromne problemy tutaj, ale no dobra, jakoś sobie z nimi radzimy, nie? Powolutku idziemy do przodu, bo cały czas jestem z kimś na wojnie, kto mnie kompletnie nie atakuje, ale nie chce się poddać i z jakiegoś powodu teraz mam sto procent, wiecie, war, wyczerpanie wojną i to jest problem. Czechy ogarnięte, kolejny większy gracz wyeliminowany. Coraz potężniejszy się staje, ale wciąż jestem bardzo słaby. Jak ja mam tu, jak ja mam tu się stać jakąkolwiek znaczącą siłą, jak wszyscy wokół mnie mają dziesięć tysięcy więcej e, ekonomii, no i, no i patrz, dobra, już myślałem, że we mnie od razu weszli Sowieci, nie? No muszę co chwilę tak naprawdę z nimi odnawiać ten pakt o nieagresji, bo co ja mam zrobić, jak oni są dalej drugim najpotężniejszym państwem? A mają cztery razy większą ekonomię ode mnie, no nic nie zrobię. Właśnie, patrzcie, jakie ogromne bunty mi tu wybuchają randomowo, nie? O dobra, przynajmniej jakaś choroba wybuchła u Sowieta. Może troszeczkę im powybija ludzi. No zaraz dotrze do mnie, ale no właśnie, to już wymiera tak naprawdę. Mogę ewentualnie troszeczkę podatki zmniejszyć, żeby mimo wszystko, wiecie, a jakoś zadowolenie się zwiększyło też. Teraz wjeżdżam w Węgry. Węgry raczej długo też nie wytrzymają. Turcja mi wojnę wypowiedziała, okej, fajnie. A bo oni są w ogóle w sojuszu jakimś, no, no mega. Matka Boska zstąpiła, żeby poprowadzić normalnie Węgry i Turcję do zwycięstwa, nie? Jeszcze więcej asymilowania, mam straszną po prostu stabilizację w tym moim państwie, no ale kto by się spodziewał, że druga R P będzie miała kiepską stabilizację, no nie? Ale dobra, nawet nie jest tak źle, większość to są Polacy już tutaj. E, Oman chce ze mną stworzyć koalicję przeciwko Irakowi za trzydzieści złota, no mega. Myślę, że myślę, że podziękuję. No i dobra, ja lecę do przodu dalej. Stabilka jest e, fatalna po prostu, ale no cóż, mówi się trudno. Dobra, Austrię zająłem, sami mi wojnę wypowiedzieli, więc nie narzekam. O kurde, dobrze, że tu zostawiłem jednostki, chociaż szkoda, że zostawiłem za mało tych jednostek zdecydowanie, bo teraz we mnie wbija Szwajcaria. Tak coś myślałem, że Szwajcaria zaraz we mnie wbije, nie? No szósty zmysł po prostu. Przepraszam, si- e, siódmy, bo szósty to jest to, że mm, wyczułem właśnie, że, że nie zostawiliś łapeczki w górę. Słuchajcie, moi drodzy, mm, słyszałem już wiele dziwnych słów, widziałem wiele dziwnych rzeczy, słuchałem wielu dziwnych wypowiedzi, takich jak, że ten zakaz wstępu na plac zabaw to jest dlatego, że zepsuł kiedyś huśtawkę. Natomiast pewne jest to, że Szwajcaria zawsze z jakiegoś powodu wszystkich zabija, nie? Wiecie co, ja nawet nie będę, ja ich po prostu zwasalizuję randomowo. Jakby I don't give a fuck. Po prostu odczepcie się ode mnie, proszę. No i słuchajcie, no nie wygląda to najlepiej. Jakby e, Z S R R jest potężne. Nie wiem, jak zamierzam ich pokonać. Ale dobra, są na wojnie z wszystkimi teraz, więc może zaraz z tego skorzystam. Jak, jak mi teraz wypowiedzą wojnę, to nic mi nie zrobią, także. I spróbujemy coś tutaj podziałać ostatecznie, nie? Mam tę moc, mam tę moc, zamierzam nasrać w szkolny kosz. Mam tę moc, mam tę moc, już Rumuna niszczę w kroś. Ty, nawet mi to wyszło. No nieźle. Słuchajcie, Igmart po prostu śpiewak, nie? Ty, gdzie, gdzie ma jeszcze Rumunia teren? A tu ma jakiś. A ja potrzebuję tych terenów? Ja nie potrzebuję tych terenów, ja mam w nie wywalone. E, daj mi to, wszystko. Dobra, mm, drogi Sowiecie, jak ty sobie radzisz? Sowiecki Sojuzie. A ty, Sowiet ich nawet puszuje całkiem. A podczas gdy wszyscy się bawią, to oczywiście u mnie wy wybuchają powstania, no super. Dlaczego zawsze w tym samym miejscu wybuchają, naprawdę? Dobra, zanim zaczniemy jeszcze zabawę z grubej rury, to ja muszę ogarnąć sobie Jugosławię, nie, nie Jugosławię, tylko Międzymorze. A żeby to zrobić, muszę ogarnąć Jugosławię. Tak w ogóle propsy dla Bułgarów, bo udało im się faktycznie jakieś tutaj potężne państwo stworzyć, ale no, no udawało im się. Teraz już im się to nie udaje, jak widać na załączonym obrazku. Dobra, ja teraz zamierzam uwolnić wasala. To przede wszystkim i co zamierzam zrobić, to... Aha, nie mogę? Bo nie mam wszystkich Bułgarii, okej, no to muszę w takim razie tak, pędzelek. Ja te ręki mi im oddam i to będzie taka moja rywal rywalizująca Bułgaria. Wybierz Bułgarię. Jest Bułgaria. Oj! Proszę bardzo, bawcie się dobrze, misiaczki. No i teraz co? Czas na mojego Nemezis. Tylko najpierw Międzymorze powstało, proszę bardzo. Ale dziwny kolorek ma, ale jest. I jest też ogromna linia frontu z Sowietem, którą za, za niedługo zamierzam wykorzystać. Dobra, wydaje jesteście tutaj na wojnie, czy... Tak, dalej jestem na wojnie. A, boję się, jak to wyjdzie, tak szczerze mówiąc, <laughs> ale zobaczymy, nie? Mam w tym momencie ogromną inflację. Tak swoją drogą, dlaczego moje Międzymorze ma flagę Rzeczpospolitej Obojga Narodów? Nie wiem, nie pytajcie się mnie. No dobra, e, jednostki zebrane chyba wszystkie. Jeszcze tutaj poczekam, aż coś dotrze. Oni teraz raczej nie mają zbytnio funduszy na prowadzenie wojny ze mną, więc może szybko ustąpią. Ty, co jest? Szwajcaria wypowiedziała wojnę Wielkiej Brytanii, no to nieźle. Powodzenia, nie? No powodzenia, mordeczki. Teraz mają tutaj niby jakiś impet, znaczy oni nie mają teraz, widzicie, jednostki. Dobra, nieważne, <laughs> nieważne, jednak mają jednostki. Jednak to jest wojna krymska dwa zero. Jakimś cudem Sowieci tak szczerze mówiąc się bronią i to mnie zastanawia, jak to jest możliwe. Oni są czwartym najpotężniejszym krajem przeciwko Francji, która kompletnie ich zmiata z powierzchni ziemi. Jakby, yo, dwanaście milionów osób, nie? To jest, to jest jakieś szalone, nie? O, mega, rebelia mi tam wybuchła na tyłach, super. Zawsze chciałem, żeby mi rebelia na tyłach wybuchła, nie? Ej, dobra, ale jak na razie to chilluję bombę, nie? Tutaj już mogę się tak naprawdę zatrzymać praktycznie. Tak, kolejna rebelia nie. Żadnej rebelii na razie nie ma. Szwajcaria już tam jest zjadana. No i dobra, zobaczymy, jak to pójdzie z tym Sowietem, nie? Jak na razie to naprawdę zajmuje im wszystko. Może nie będzie aż takiej masakry, może coś uda mi się zdziałać. Jak na razie podchodzę pod Moskwę. No muszę tutaj dużo terenów zająć, żeby cokolwiek tak naprawdę móc im odebrać, nie? Mogę jeszcze pod jakiś Stalingrad tutaj podbić i tak naprawdę powinno się to zakończyć, nie? Ja chcę tylko Ukrainę i Białoruś, więc aż tak dużo nie stracą. No i zobacz, ile bym miał tak potencjalnie punktów? O, chyba mi tu starczy na małe co nieco. Wiecie, no ja chcę takie tylko tereny i tutaj mogę jeszcze jakieś takie dodatki małe wziąć na przykład. Na pewno bym chciał tutaj troszeczkę, tak żeby wiecie, trochę Kaiserreichową tę Ukrainę zrobić. No i perfekcyjnie, moi drodzy.
<laughs> No może troszeczkę naciąganie, ale zwyciężyłem, no nie? Rosja teraz może się tutaj na spokojnie skupić walką ze swoim głównym wrogiem. Chociaż teraz to ja już szczerze wątpię, żeby oni byli w stanie cokolwiek zrobić, nie? No właśnie, zobaczcie, teraz oni są już tutaj zjadani. O, niestety Bułgaria tutaj widzę próbuje odbić swoje tereny, ale trochę wam to nie wychodzi jak na razie. Finlandia jeszcze we nie wchodzi, moi drodzy, ale to już nie ma znaczenia, bo tym samym kończymy ten odcinek. Tak wygląda to moje Międzymorze. Mm, wiem, fatalnie to wygląda. Francja niepodważalnym hegemonem, chociaż teoretycznie rzecz biorąc prowadzą wojnę z połową świata. Ale czy faktycznie to przegrają? Szczerze wątpię. Naprawdę, dwa najpotężniejsze kraje w jednej frakcji to jest... Ja się tego boję, nie? Związek Radziecki jest teraz szóstym państwem. Zastanawiam się, co jest pierwszym państwem. Chyba Stany. Indie? A, Indie brytyjskie. Ty, Indie brytyjskie są mocniejsze od samej, od samej Brytanii, nie? No fantastycznie. Nawet nie wiem czemu, skoro teoretycznie rzecz biorąc, no, no podobni są do siebie. Ale dobra, ja dłużej nie przedłużam. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji. Napisać w komentarzu, jaki scenariusz mam zagrać następny. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia i pa pa.